<laughs> Zależy kto kogo, gościu. Nie pamiętam, Warecku, przepraszam, nie pamiętam już. Nie pamiętam, jak ja wszedłem. O, ku o kurwa, ja myślałem, że ty ze mną porozmawiasz, ty. Ty lumcyku jeden. Ty, ile on ma hapsa, ale ty jesteś dla mnie żadnym przeciwnikiem, słuchaj. Zaraz ci Peqsi pokaże, gdzie raki zimują i nie trzeba było Peqsa wyzywać na pojedynek. Fame M M A sześćdziesiąt dziewięć. O, czekajcie, mam mało hapsa, muszę uciekać. Aleluja i do przodu, Peqsa tutaj już atakują. Weźmy sobie troszkę życia. O, ty, on strzela do mnie. Ty, czuję się jak na wojnie. Ała, bolało to, ty. Obóz sekty jest tylko w returningu. Ty, Peqsiu, uciekaj, mamy hała, aleluja, a, ale on jest szybki, kurwa. Ty, nie wierzę.
On ma hapsa, ale ty jesteś dla mnie żadnym przeciwnikiem, słuchaj.
Na jakichś Malediwach wariaty, słuchajcie, albo, albo, no nie wiem. O, klucz strażnika, ty. Ty, w ogóle fajny ten wodospad jest, w ogóle wam powiem. Fajny taki, też bym chciał taki. Kurde, wariaty, słuchajcie. Muszę chyba do tych wyjechać z, z Polski. Jak sobie poradzę? Ty, w ogóle, jak to fajnie to wygląda. Zobaczmy, co tutaj mamy. Zanurkujemy. Dobra, nie ma nic. Troszkę umyjemy zbroję. Dobra, zbroja, w ogóle patrzcie się, tak tu ładnie. A kurde, woda skąd się leci? O kurde, ty, a ta skąd woda leci? Co ona przez skałę? To skalna woda? Ty, nie wierzę, ja myślałem, że to gdzieś z góry leci, albo coś, a to tylko takie o, dupa, dupa. Kurde, wariaty, słuchajcie, no. Marquez, Wrzodzik, teraz jest Marquez.
Sporo miejsca na skrzydle.
Ale żeśmy go skiwali tutaj. Dośrodkowanie i mamy bramkę. dwa do zera. Coś nieprawdopodobnego, ależ piękna bramka w tym momencie. E, ładne dośrodkowanie tego malutkiego Marqueza. Bardzo ładnie tutaj przy lewej flance. E, jednak udało mi się dośrodkować i prosto do Peqsa. Peqs strzela w tym momencie drugą bramkę. Zobaczmy jeszcze raz tą sytuację. Tu oczywiście tutaj bardzo piękna interwencja. Dośrodkowanie prosto na głowę Peqsa. To oczywiście Peqs troszkę sobie pomógł kolegom. Aż mu na barach stanął, słuchajcie. Coś niewiarygodnego. Zobaczmy jeszcze raz tą sytuację z tej kamery. Peksiu takim swoim ciężarem gościa prawie mu kark złamał, ale patrzcie, jak go wykrzywiło. Ale tam, co się tam w ogóle dzieje? Ten Pietrzak w ogóle nie wie, co się dzieje, go tam znokautował. Ale to nie zmienia faktu takiego, że mamy brameczkę. Jebnął mi. <laughs> Kurwa, co to było?
Hej, Peqs, jestem twoim nowym wariatem. Hej, Peqs, nabij sobie suba zatem.
Lewandowski.
Hej, masz tu kawał dobrej roboty, bracie.
Jak tam Lord Hagen?
I już po.
Pewnie posrał się już w gacie.
Brianna Xiomara, dzięki za suba.
Dziękuję ci, Wereczku, za suba, dziękuję. Jak w ogóle kto tam bramkę wjebał samobójcą? Ty, kto to był w ogóle wariat, słuchajcie? Kto to, patrzcie, ale to piłka... Kto to jest z tym numerem? Numer dwanaście, Wrzodzik, kurwa, samobuja. Oczywiście dziękuję za subika, pozdrawiam. Lewy ciota, słuchajcie, wariaty, Wrzodzik strzelił samobój, to po co się Lewandowski cieszył? Jak on nie strzelił tej bramki. Czemu ja go gnoja trafić nie mogę? Ty, patrzcie się, co Bezi robi. <laughs> Ty, jak on to robi? Ty, Bezi, jak ty to zrobiłeś? Ale na to się jeszcze nie patrzyłem. Bo wiesz w ogóle, o, mamy kolejnego, mamy ostatniego. Bo wiecie, wariat, słuchajcie, osoby, jeżeli macie jakieś tam niki inne niż na YouTubie, to ja, mi, mi ciężko was ogarnąć, bo na, na Discordzie macie inny, na live'ie macie inny, ja czasami nie wiem, kto to jest, nie? Dlatego musicie mi pisać, ty wstawaj, Bezik. No wstawaj, kurwa, ciasna dupo. Ty, nie musisz się zbagować. Ty... Nie mogę, nie mogę nim ruszyć. A, on stanął na mnie i patrzcie się, ja teraz się nie ruszę. <laughs> Nie wierzę w to, kurwa, dupa jasna, ciasna. Wstawaj, gnoju. O! O kurwa. Ty, ziomuś. Czemu mnie atakujesz? Są tu jakieś ołtarze czy coś? Ołtarze? A co, chcesz się żenić? <laughs> Nie, ołtarzy nie widziałem jeszcze żadnych. O kurwa. Czekaj, kolego, bo ja muszę zmienić broń, no. Co ty chcesz, żebym ja tutaj walczył? Nie wiadomo jak. Hełm Eizara jakiegoś zdobyłem. No i kolega mi nie da czasu, no. Kolo, kolo. Pipo dostaje od ciula. Spokojnie, wariaty, patrzcie się na to. Patrzcie się na to, wariaty. O kurwa. O, widzicie, poszedł sobie. Więc wkrótce sam się wszystkiego dowiesz.
Сам обо всем узнаешь.
O kurwa.
Извини, приятель, но, к сожалению, я просто так тебя отпустить.
Wybacz, przy mój, wybacz mi, przyjacielu, niestety nie mogę pozwolić ci stąd odejść.
Это, конечно, не моя тайна, однако мой хозяин будет недоволен, если ты всем...
To nie moja sprawa, ale mój pan nie będzie zadowolony, jeśli wypaplasz wszystkim o tej kopalni.
Не волнуйся, я убью тебя.
Nie martw się, zabiję cię szybko. <laughs> Zależy kto kogo, gościu.
Czekajcie, bo jeden napierdala przez ścianę. <laughs> Czekajcie, wariaty. <laughs> Ściągnę pancerz, może przejdę. <laughs> Nie wierzę w to. Kurwa, nie wierzę w to naprawdę, słuchajcie, rozjebałem. Aż się zgrzałem. <laughs> Jakie to głupie. Ja... O kurwa, ty, a ci czego ode mnie chcą? Spierdalaj. Aaaa!
Powybijamy w ogóle ile doświadczenia będzie, to jest masakra. O kurwa. O kurwa. Ty, wariaty, tutaj teraz będzie zabawa. Haha, i co, w chuja was zrobiłem? Haha. O kurwa, ale mi w chuja zrobili teraz. O, kurwa, teraz tego młota szukaj. Ja pierdzielę. Dobra, walnij mi, no. Jebnij mi, jebnij mi, no. Może szybko młot znajdę. No, gdzie tam, gdzie jest ten młot wojenny? Znaczy nie wiem, młot wojenny. Gdzie jest młot Adanosa? Ale mi wyjeb, ale mi wyjeb, ale wyleciałem. No wstawaj, ale żeś, ole kurwa, miotam mną jak szatan. No uciekaj, uciekaj, uciekaj. No dawaj. Gdzie ty, Rex, uciekasz? E! No dawaj, o kurwa, jak, co to za jakiś, co to Pendolino? E, ty, e, e, ja żartowałem, e, panowie, wypierdalaj, e! Reksio, żeś mnie w chuja zrobił. Ty, oni są dobrzy. Peksiu, uciekaj, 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 uciekamy, kurwa, jak pijany luluś. Uciekamy bokiem, bokiem, kurwa, rozjebią mnie zaraz, słuchajcie. A. No i dupa. Aha, spierdoliłem im. <laughs> Reksie. No, kurwa, rozjebał mnie. <laughs>